<laughs> Więc to jest następny odcinek Creepypasty i <laughs> no, zaczynamy drugi odcinek pięknie, bo od czegoś, co znalazłem wczoraj, czyli Andrzej Duda.exe albo .exe, znaczy jak to chcesz. No jak to chcesz powiedzieć, jak powiesz. <laughs> To jest krótka creepypasta, jakby co. Pewnego dnia poszedłem do sklepu kupić sobie Pepsi, <laughs> mając problemy z prostatą. Okej, to jest jedna z tych. <laughs> Idąc przez sklep, spojrzałem ukradkiem na półkę i dostrzegłem płytę z napisem Minecraft Noise. Pomyślałem i podszedłem do kasy z Pepsi i płytą i powiedziałem: poproszę tą płytę. Lecz kasjer odpowiedział: nie kupuj, bo umrzesz. O tak. To dopiero coś. Znalazłem kasjerkę, więc uznałem, że żartuje. Się zaśmiałem i poprosiłem jeszcze raz o płytę. Z zawahaniem dała mi ją, zapłaciłem i pobiegłem do domu. Następnego dnia włożyłem płytę do komputera i uruchomiłem. Nice. Nie było tam nice, tylko ja to powiedziałem. <laughs> Otworzył się jeden folder, w którym był tylko jeden plik. Andrzej podłoga duda.exe. Nie kropka, <laughs> kropka to już koniec zdania. <laughs> Kropka to już koniec zdania, <laughs> jaki jestem głupi. Byłem zdziwiony i jednocześnie zły, że mnie oskamowano. Otworzyłem plik, ale na ekranie pojawiło się tylko zdjęcie Andrzeja Dudy. <laughs> Z tą różnicą, że miał na czole pentagram, usta wygięte w nienaturalny grymas i krew płynąca z oczu. What the... Wtem zaczął grać bardzo spowolniony mazurek Dąbrowskiego połączony z krzykami Andrzeja Dudy. O Jezus, moje gardło. <laughs> Bardzo zdziwiony i wystraszony usiłowałem wyłączyć program, ale nic nie działało. Po chwili usłyszałem stukanie zza okna. Za nim był Andrzej Duda, taki sam jak na zdjęciu. <clears throat> Szybko wybiegłem z pokoju i zamknąłem ją w łazience. Nieważne, <laughs> nic nie mówię. Co nie powiedziałem, żeby się pociął? Nie? Słyszałem, jak Duda wybija szybą w pokoju. Co to? Nieważne. I podchodzi do drzwi łazienki. Zapukał dwa razy, po czym powiedział: nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. <laughs> Zaczął wtedy wyważać moje drzwi. Jestem teraz zamknięty w łazience. Nie wiem, czy to samo stało się innym, ale proszę was, jeśli znajdziecie w sklepie płytę Minecraft, nie kupujcie jej. Można kupić i pobrać go na oficjalnej stronie minecraft.net. .net.net. Andrzej Duda już niemal wyważył drzwi. Ojcze nasz, któryś jest w nie... <laughs> To się kończy. Ja chcę zobaczyć komentarze.
<laughs> Nawiedza mnie w nocy. Nie wiem, czy śmiać się, czy płakać. XD. Pasta 10 na 10. No tak swoją drogą bekowa pasta XD. Ale tego admin widzę nie usunął. Ale mężczyznę już tak XD. Mężczyznę. 6 na 10. Na temat samej pasty <laughs> jest. To tak prosta fabuła, jakim cudem jej nie rozumiesz. I czemu klniesz na stronie dla dzieci? Shit, po serio, co to ma niby być? Wiesz, co zrobiłeś, nie? Oj, Duduś. Ej, zrobiłem alternatywną wersję pliku Andrzej Duda.exe, czy mogę ją podmienić? Dobra, dobra, Jezus Maria, ła, szyja mi już boli. To było piękne. <laughs> To było po prostu piękne. <laughs> Creepypasta 10 na 10, jak tam jedna osoba napisała. Nie? 10 na 10, koniec. Ja muszę, piękne.